Myliłby się ten, kto sądzi, że szkoły gastronomiczne uczą tylko gotowania. Uczniowie sądeckich szkół gastronomicznych przyrządzają pyszne dania, apetycznie je prezentują i podają, ale potrafią też oryginalnie przystroić stół, stosownie do okoliczności. W tym wypadku były to stoły bożonarodzeniowe.
Założenie plastyczne to jest takie, że mamy oddać ciepło rodzinnego domu poprzez czerwień. No i poszczególne elementy. Widzimy, że tu jest trochę nieładu artystycznego, czyli po prostu to, co się zdarza nam w kuchni ogólnie, coś wysypać, coś rozwalić. Ale ogólnie całość utrzymuje się bardzo elegancko i jest przejrzyście i czysto. To jest stolik dla dwojga. Osoby mają dla siebie dość dużo przestrzeni, widzą się poprzez środek stołu, więc mogą utrzymać kontakt wzrokowy.
Na tak udekorowanych stołach można spożywać świąteczne smakowitości. Młodzi sądeccy kucharze zaprezentowali wiele oryginalnych pomysłów nawiązujących do tradycji świąt Bożego Narodzenia.
Jest to zupa rybna z pulpecikami rybnymi sporządzona na wywarze z pstrąga i warzyw. Do tego są obsmażone na maśle pulpeciki z ryby, dokładnie z dorsza, pietruszka, przyprawy i doda- właśnie te pulpeciki są dodatkiem do tej zupki. Później na końcu posypujemy prażonymi migdałami i dekorowane zieloną pietruszką.
To jest kulebiak. Przygotowuje się go z ciasta drożdżowego. Natomiast farsz robi się z kapusty kiszonej, e, prawdziwków, łososia, posiekany koperek i jajko. Trzeba rozwałkować najpierw ciasto, potem nakładamy farsz z jajkiem i e, ciasto z sobą sklejamy.
Słodycz z Kamiannej, miód pochodzi z Kamiannej, dostaliśmy go od y, pana. Y, dlatego w tym cieście jest zawarty ten miód z Kamiannej. Znowu fantazja sechlońska, y, w tym cieście znajduje się powidło śliwkowe, dlatego też ta nazwa. Y, owoc łącki, bo y, w, szarlotk- w szarlotce jest jabłko łąckie.
W naszej szkole siedemdziesiąt procent uczniów to są uczniowie technikum żywienia, ponieważ ci uczniowie technikum żywienia aż się rwą do pracy, nie wiedzą co, gdzie wyładować swoje emocje, więc my im podpowiadamy. Pani Teresa Sendecka podpowiedziała pomysł, żeby zorganizować w naszej szkole przegląd. A potem żeśmy doszli do wniosku, że może by inne szkoły nasze zaprosić i tak powstał pomysł, żeby to był pierwszy przegląd w Nawojowej szkół gastronomicznych, ponieważ każda szkoła powiatowa oprócz liceów ogólnokształcących ma w swoich murach technikum żywienia, więc dlaczego się nie pochwalić bez rywalizacji, ale na zasadzie przeglądu.
Uczniowie z Nawojowej przypomnieli również wiele często zapomnianych zwyczajów i tradycji świątecznych. Zwłaszcza Wigilia była dniem magicznym, wiązała się z wieloma wróżbami i przesądami.
Tatko, proszę, pożyczysz mi parę groszy?
Córuś moja kochana, oddałbym ci wszystko, ale mama zabrała mi na świąteczne zakupy.
Co ja słyszę? Kto to wiedział w Wigilię pożyczać? Zabronione! Nawet więcej, należy wszystko Przed pierwszą gwiazdką, żeby nie robić sobie długów na nowy rok. Dziewczynki, nie kłóćcie się. W Wigilię powinna panować zgoda. To szczególny dzień poprzedzający wielkie święto. Kiedyś kobiety od rana przygotowywały postne jedzenie. Tłuszczu nie można było używać w żadnej postaci. Tego dnia nie wolno było przeglądać się w lusterku, czesać się i zaplatać warkoczy. Nie wolno było kłócić się i spać w ciągu dnia, żeby nie ściągnąć na siebie choroby i żeby w polu nie pokładło się zboże.
Dla mnie i dla wszystkich tu zebranych wychowawców, nauczycieli, dyrektorów najcenniejsze jest to, że ta młodzież chwyta, powiedziałbym, wartości, to co jest najpiękniejsze w życiu człowieka, czyli wspólne przeżywanie, pomoc wzajemna. I to są te wartości, które tutaj są pokazywane i przekazywane w tych placówkach powiatowych. I tu na to też zdecydowanie zwróciłem uwagę, że właśnie wychowanie w tradycji, w takim poszanowaniu tego, co było, a chciałbym, żeby było nadal w przyszłości również tak samo. I właśnie ci młodzi ludzie są gwarantem tego, że tak będzie, że ta tradycja, tradycja nie zginie i o to nam chodzi.
Był to pierwszy powiatowy przegląd szkół gastronomicznych. Władze powiatu popierają pomysł, by stał się imprezą cykliczną organizowaną co roku przez inną z siedmiu szkół. Dyrekcja Szkoły Nawojowskiej deklaruje, że już w przyszłym roku na wiosnę zorganizuje kolejne spotkanie gastronomiczne, ale na razie nie zdradza, co będzie tematem kulinarnych fantazji uczniów.